Zaczynamy nową serię, gdzie będziemy nagrywać różne podrób, podróbki ten yy, Fortnite'a właśnie. Wymyśliłem tak sobie. Właśnie tutaj mamy pierwszą. Uwaga, pierwsza. Coś sobie zjemy. No, uwaga, czekamy. Dobrze, że jest po polsku. Ok. Free Fabrics promo. Nie, nie zainstaluję. Czekamy. Warstę kodę. Mur, kupon kodę. Nie, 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 chwila. Nie no, dobra. To jest jakaś podróba. Teraz czekamy. Fortnite, Fortnite gra. Hmm, a i to wygląda jak Fortnite. Tylko taka inna grafika. Pobiorę, zrobię wam cięcie. Dobra, wchodzimy. O, no dobra. Przyznam, ładne. Jak na podróbkę Fortnite'a. Ładne, strasznie. O, dobra, jakieś bonuski, to mi się podoba też. More games, game. Już na Shopee, pi, pi, darmowe dostawy. No. No dobra, exit. Play. Hmm. Battle Royale. Aha. No szkur, musimy zacząć od tej misji. Dobra, pierwsza misja. Dawaj mnie to, panie, play. Nie. No nie chcę tego małego gówna, nie. Nie. Nie chcę. Nie, nie chcę. Nie chcę. O, jest. Nie, play.
Cięcie robimy. Dobra, gramy. Ładuje nam się nóż. Zdejmij mi to małe gówno z ekranu. O, jesteśmy. Dobra. Kupujemy sobie tutorial, no, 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 no. No szkur, tu się nie da grać w tą grę. Nie no, ja z tego wychodzę, noż. Tak się nie da w to grać. Sklep play. Hmm. Dobra, jeszcze ta ostatnia podróbka. I sobie ten, i sobie kończymy już ten odcinek. O, no właśnie, kurde, zapomniałem na początku odcinka o, że, o żebranie łapek w górę. Zapomniałem. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję ten, ze dzwoneczkiem. No właśnie, macie to zostawić. Hmm. Nie wiem. Nie wiem, jak ja w to uwierzyłem, ale jakoś tak. <laughs> Ale to miał być <laughs> drugi, że to miał być trzeci rozdział, drugi, trzy, drugi rozdział. Kur, że to miał być trzeci rozdział. Um, aha. Aha, że to są tapety? Nie no. Jak to są tapety, to ja to odinstaluję. Zostawcie łapkę w górę, a my kończymy ten odcinek i subskrypcję z dzwoneczkiem.